Nie chcę takiego po prostu momentu, w którym ja kończę pracę o godzinie załóżmy tam szesnastej czy siedemnastej, pójdę sobie pobiegać, wrócę, ok, jest osiemnasta i, i siadam. Ten moment robienia posiłku i samego jego spożywania to było właśnie takim rytuałem. Pierwsze dwadzieścia pięć godzin na głodóweczce robię sobie post. W sumie pierwszy odcinek. Powinienem może jakoś się przedstawić, coś więcej o sobie opowiedzieć, ale jestem zdania, że te karty będą się odkrywać po drodze, bo kto w sumie o, o sobie umie tak na luzie generalnie gadać. Więc w tle może nam przeszkadzać mój pies, bo akurat gryzie jakiegoś tam kijka. Ale czemu w ogóle o, o poście? Czemu post? Potrzebuję jakiegoś wyzwania. Ten odcinek też troszeczkę właśnie będzie o tym, że jestem za tym, aby bardziej cieszyć się drogą, a nie samym celem. Ja jestem tego przykładem, gdzie przez ostatnie lata miałem jakieś takie mniejsze, większe cele przed sobą, czy to takie życiowe, ogólnie ym, mieszkanie, kariera i tak dalej, i tak dalej, no ale też takie sportowe i one właśnie trzymały mnie w takich ryzach tego nakręcenia. I w momencie, kiedy mm, osiągnąłem różne, różne właśnie cele w swoim życiu, to zauważyłem, że włącza mi się gdzieś taka stagnacja, mm, wymuszony odpoczynek. Odpoczynek jest bardzo ważny, nieraz w tych vlogach będziemy sobie o tym rozmawiać, to poruszać, bo ja generalnie przy każdym, przy każdym temacie mógłbym zaraz milion dwieście innych poszczególnych tematów jeszcze sobie poróżnić się, poruszyć i wygadać. Ale właśnie mm, zrobienie tego postu to jest właśnie jednym z etapów powrotu do siebie. E, uważam, że w ostatnich latach gdzieś siebie zatraciłem, zgubiłem. E, te cele były mniejsze lub większe i spoko, ale i tak naprawdę nie robiłem tego, co po drodze chciałbym robić, jeśli chodzi o swój rozwój. Mówiłem też o tym w jednym z, ze swoich podcastów, też podlinkuję tutaj swój podcast na Spotify'u, bo za każdym razem, jak to się rozwijałem, to kryłem się za, za maską czegoś, za maską portalu, czy to było BeFoodie, czy to był GymRank, czy to było Plenty. Za każdym razem był jakiś portal i nie mam nic do tego, ale mi generalnie lepiej współpracuje się z ludźmi, jak ja tam jestem, dla ludzi, z ludźmi. Od wielu lat prowadzę zespoły sprzedażowe, mam w tym bardzo duże doświadczenie. Czym to mnie spełnia, czy nie, to opowiemy sobie o tym później. Ale ten moment, w którym właśnie ja pracuję z tym człowiekiem, jest tym momentem, w którym najbardziej właśnie mnie spełniał.
No i właśnie w ostatnich miesiącach, kiedy udało nam się przeprowadzić do domu, o którym marzyłem, jakby jakiś taki dany cel wygasł. I, i po to właśnie teraz ta trzydniowa głodówka, ponieważ chciałbym zresetować swoją głowę, chciałbym zresetować właśnie taki swój mental. Jeśli chodzi o walory mm, zdrowotne, jest bardzo dużo materiałów w internecie na temat głodówki, więc ja tutaj nie będę się wypowiadał. Mi minęło pierwsze dwadzieścia cztery czy pięć godzin i pierwsze odczucie, jakim mogę się podzielić, to to jest to, że miałem bardzo duże obawy co do tego, jak, jak będzie mijać pierwsza doba. Mogę troszeczkę minimalnie się rozkojarzyć, bo już chce mi się z powrotem pić. Na tej głodówce trzeba, trzeba sporo pić. Co prawda jest dopiero godzina trzynasta czternasta, ja już tam z dwa litry wypiłem, ale czuję, że już mi zaschło. No i właśnie, i ostatni posiłek zjadłem wczoraj o godzinie jedenastej, bodajże dwunastej i największe moje obawy były po południu wieczorem, kiedy po prostu wejdzie to taka rutyna, że teraz by fajnie było zjeść obiadek, później jeszcze to był, to był piątek wczoraj, więc też sobie fajnie obejrzeć jakiś film, podczas filmu coś tam pochrupać, czy to marchewkę, czy to jabłuszko, co by to po prostu nie było, jednak będzie to coś do pochrupania. Jesteś? Jesteś, dobra. Szalej mały. I to była moja największa obawa. Gdzieś największej op-, najwięcej opinii czytałem, mm, gdzieś w komentarzach lub ogólnie w różnych materiałach, że ludzie obawiali się właśnie pierwszych dwudziestu, po dwudziestu czterech godzinach, czyli właśnie ta druga doba. Ja ją rozpocząłem, póki co to jest właśnie spoko. Ta pierwsza u mnie była z największymi jakimiś takimi właśnie objawami, objawami, objawiami. Pierwsza dom-, doba u mnie była taka, że najbardziej się właśnie bałem tego wieczornego głodu. On na szczęście się nie pojawił. Zadbałem co prawda o potrzeby, y, organizmu, ponieważ tutaj w tą głodówkę jak się robi, to ją się robi, y, na wodzie z solą. Ja też właśnie wczoraj po południu wieczorem postanowiłem, że właśnie sobie zrobię wodę na ciepło i naprawdę dla mnie to był game changer, bo w ciągu dnia to tak tylko zimna woda, zimna woda, trochę gdzieś tam właśnie z tą solą, ale wieczorem zrobiłem sobie dosłownie takie trzy cztery szklanki, więc to było około gdzieś tam półtorej litra właśnie wody ciepłej. Jezus Maria, różnica jest po prostu ogromna. Też jest sobota, po nasz taki rytuał, gdzie zawsze te śniadanka sobie z moją ukochaną partnerką robimy razem. No tutaj dzisiaj tego nie było, ja trochę się wyłamałem, ale w sumie raz na jakiś czas nikomu nie zaszkodzi. Zobaczymy, jak będzie dalej. Dla Ciebie to będą zaraz kolejne sekundy tego wideo, dla mnie to będą kolejne godziny, więc będziesz mi w nich towarzyszyć. Jeśli chodzi o tym, co więcej u mnie, o czym w ogóle będzie ten kanał, będzie odkrywało się w trakcie. Ja ze swojej strony mogę tyle powiedzieć, że nazywam się Bartek i bardzo mi miło, że Jesteś tutaj ze mną właśnie na tym kanale. Jeśli treści, które już teraz wspomniałem, są dla Ciebie interesujące, więc zachęcam oczywiście do subskrypcji. Mocno interesuję się tematyką uważności jedzenia i łączenia tego z Human Design. Czym jest Human Design? Też o tym będę w trakcie więcej opowiadał. Podlinkuję też swój podcast. Tam mam odgra-, nagrane kilkanaście już odcinków na ten moment, które są właśnie w, głównie w tematyce Human Design, wykorzystania tego w życiu codziennym. Ja bardzo mocno swoim przekazem chcę się skupiać na przekazie do mężczyzn, do tych, y, szczególnie, którzy są w momencie zakrętu swojego życia, bo w takim momencie nieraz sam byłem, jestem i chcę, żeby właśnie poprzez swój przykład pokazać, że można zupełnie inaczej. Jakie popełniłem w trakcie tego wszystkiego błędy. Będziemy razem tą drogę przechodzić, bo ja to gaduła jak gaduła, więc mogę się już dalej rozgadać. Tymczasem ja idę sobie na spokojny spacer z psiakiem. Tobie właśnie wrzucam małą przebitkę z pięknego lasu, bo właśnie to jest to, że w gonieniu za tym wszystkim ja zapomniałem właśnie o tych najmniejszych rzeczach w życiu, z których się cieszyłem. Mamy piękną polską złotą jesień. Wokół mnie są zielono, żółto, czerwone drzewa. Zatrzymać się na moment, pocieszyć się tym wszystkim, a nie po prostu cały czas być w takim pędzie, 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 pędzie. Ja się sam na tym łapię. Naprawdę nie mam tutaj jakiejś złotej rady. To są po prostu najprostsze takie rzeczy dnia codziennego, którymi właśnie chcę się z tobą tutaj dzielić. Co, misio? Gdzie idziemy? Pokaż, gdzie idziemy. No dawaj. Ty kierujesz drogą. Kolejną taką rzeczą, którą chciałbym jeszcze sobie wrzucić jako wyzwanie, to jest maraton. Kiełkuje to za, ze mną naprawdę od ym, dłuższego czasu. Przebiegłem nie jeden półmaraton. Zawsze pod koniec tego półmaratonu sobie właśnie myślałem, co ja robię, po co mi to osiemnasty, dziewiętnasty kilometr, ja już tam płuca wypluwałem. Nie wiem, takiego <laughs> kurwa nigdy, nigdy więcej. Eee, ale właśnie chcę sobie to wrzucić jako teraz taki półroczny projekt. Mamy koniec października, jak to nagrywam. I maraton w Gdańsku jest w połowie kwietnia, więc akurat jakieś takie niecałe pół roku tutaj wyjdzie, więc też będę dzielił się właśnie swoją drogą, jeśli chodzi o przygotowanie do półmaratonu, do mara-, no właśnie, cały czas pada te półmaratonu, bo do tego jestem przyzwyczajony.
E, więc będę się też dzielił tą drogą swoją taką biegacza, amatora, jeśli chodzi o przygotowanie. Nie będą to jakieś tutaj treningi w stylu trzeba biegać to, to i tamto, tylko ja znam siebie i wiem po prostu, że podczas niejednego treningu, podczas niejednego właśnie biegania, czy w ogóle po nim mam różno, mm, dużo różnych przemyśleń, wglądów, które mm, pomogły mi nieraz właśnie na w danej ścieżce, na danym po prostu zakręcie, więc tym też będę chciał się z Tobą tutaj dzielić. Więc bez zbędnego pierdzielenia zapewne w następnym ujęciu zobaczysz, jak kupuję pakiet startowy, no i już, no i już tego zatrzymać nie można. Chociaż właśnie zrobiłem sobie małą pauzę, bo z drugiej strony mam takie właśnie podejście zarówno do tego postu siedemdziesięciodwugodzinnego, jak i właśnie do tego maratonu, aby podchodzić bez jakichś większych, jakichś większych oczekiwań. Czemu? Wrzucamy sobie na pres-, presję na barki, od razu mamy większe ciśnienie. Ja sobie powiedziałem, że jeśli właśnie chodzi podczas tego postu, coś będzie ze mną działo się nie tak, albo będę się, nie wiem, źle czuł, może przeziębię się, bo jest pogoda jaka jest, to po prostu to przerwę. I tak jest, takim właśnie też podejściem chcę kupić właśnie dzisiejszy pakiet startowy, jeśli chodzi o maraton. Przygotuję się najlepiej jak potrafię. Jak mi się uda, to fajnie, jak nie, to też nie jest koniec świata. Naprawdę żadna to, żadna to ujma. Dystans, dystans i jeszcze raz dystans. No ale łatwo mówić, gorzej zrobić. Aktualizacja właśnie mija sześćdziesiąt osiem godzin postu. Z drugiego dnia nie nagrywałem, bo miałem taki spokojny, lekki dzień. Chciałem się bardziej skupić na sobie. No i co jest właśnie ciekawe, że większość opinii, jakie widziałem od osób, które właśnie robią taki post, to najgorsza jest druga doba. I u mnie druga doba, co dziwne, była w sumie najlepsza. Bardzo szybko mi wszedł stan ketozy. Różne miałem takie objawy z ciała, które na to wskazywały. I możliwe, że stało się tak dlatego, że ja kiedyś byłem na ketozie, na diecie ketogenicznej, więc generalnie mam takie wrażenie, że ostatnio ja i tak nieświadomie sobie robiłem okna żywieniowe. Nieświadomie to po prostu wychodziło naturalnie. I teraz jakby organizm zupełnie szybciej się przestawił. Nie? I to jest naprawdę fascynujące dla mnie. Generalnie właśnie druga doba też jest podobno najgorsza, bo najbardziej chce się jeść. Ja tego najbardziej się obawiałem, nie ukrywam. Jednak nie miałem w ogóle żadnych takich zachcianek. Nawet jak moja ukochana robiła sobie obiad, śniadanie i czułem różne zapachy, to nie miałem tak, że mi ślinka leci i już bym chciał coś zjeść. I tutaj naprawdę uważam, że mogę sobie przybić piątkę, bo jest to dla mnie mega, mega osiągnięcie.
Tak samo obawiałem się takiego mentalnego podejścia, że będę dużo myślał o jedzeniu. Kiedyś byłem na takiej krótkiej diecie, właśnie ona miała też za, za zadanie taką symulację właśnie postu i to był Keto Love i tam polegało na tym, że dostawałeś małe posiłki, takie po osiemset dziewięćset gram dziennie. To było rozpisane na pięć dni. No i właśnie to miało symulować właśnie taką, ta, taki post przerywany, nie post przerywany, tylko właśnie post tam akurat w tamtym przypadku to było bodajże chyba cztery dni, nie pamiętam teraz dokładnie. Ale wtedy nie ukrywam, wręcz byłem wkurwiony, bo te porcje były małe, ja chciałem więcej, dużo po prostu wtedy też myślałem o jedzeniu i nie wytrzymałem. Chyba drugiego czy trzeciego dnia pękłem, bo za bardzo po prostu głowa mi wariowała, jeśli chodzi właśnie o kwestię jedzenia. Rozkoszowałem, co to bym sobie tutaj nie zjadł, tam nie zjadł, no po prostu masakra. Tym razem naprawdę jest o wiele lepiej. Właśnie teraz byłem w sklepie kupić sobie wszystkie rzeczy na, na rosół, jest ósma rano, więc właśnie tak za trzy cztery godziny mija mi trzydniowy, ten trzydniowy post i idę sobie teraz wszystko przygotować, pokroić, nastawić. Zaczynam za godzinę, półtorej pracę, i więc rosołek będzie sobie tam pyrkał w tle, robił się, zrobię sobie właśnie małą przerwę, no i wtedy już powoli właśnie tym rosołkiem będę wychodził z tego stanu. Już żołądek przyzwyczaił, już mi zaschło w gardle bardzo szybko. Jak właśnie mówię, to zasycha mi w ustach, nie? To jest w ogóle też jeden z takich objawów głębokiej ketozy. No i w sumie jeszcze jedna rzecz taka do podzielenia się, to to, że zapisałem się wczoraj na maraton, więc to już oficjalnie nie ma wymówek. Mam niecałe pół roku na przygotowanie się, więc też będę tutaj się tym dzielił. Jaram się, bo czuję taki powiew świeżości, takiego właśnie resetu, powrót właśnie takiej energii, żeby dbać o siebie. No i właśnie, jeśli chodzi o dbanie o siebie i potencjalne właśnie myślenie o jedzeniu, to to też jest ciekawe, że jak nawet myślałem sobie ostatnio o jedzeniu, to myślałem bardziej w takiej kategorii, żebym zjadł takie zdrowe rzeczy. Nie chciało mi się jakiejś takiej hamowy, jak te trzy cztery lata temu właśnie na, na Keto Love, to ja wtedy myślałem o makach, o K F C, o po prostu samych takich węglowodanowych rzeczach. A tutaj tym razem to na przykład, no właśnie rosołek sobie zaraz zrobię. Dzisiaj po południu jeszcze delikatne będzie jedzonko, myślę, że jakieś właśnie jajka na miękko, żeby też ten żołądek tak na spokojnie. No ale już kolejne dni to właśnie to sobie myślę, jakąś sałatkę właśnie w stylu keto, jajeczniczki jakieś fajne właśnie porobić też z tłuszczowymi i warzywnymi właśnie dodatkami. Więc to jest ciekawe, że myśląc teraz o jedzeniu, to myślę bardziej o takich zdrowych rzeczach, na low carbie, może właśnie keto. Nie chce mi się wracać do takiej węglozy. Jak myślę sobie na przykład o czymś słodkim, to, bo to też był mój duży problem, że słodycze przejęły kontrolę nad moją głową, a nie ja nad nimi, więc teraz też jestem zadowolony, że w ogóle nie mam takich zachcianek. No ale właśnie jakieś takie słodkie śniadania, jak już to właśnie w stylu keto, jak robiłem kiedyś. Ja sobie też kiedyś sam czekoladę robiłem. Więc tutaj widzę na przykład sporą zmianę, że moja głowa chce tych takich fajnych, zdrowych tłuszczy, takiego zdrowego jedzenia. I tutaj jestem, nie ukrywam, tym zajarany, jak jeszcze właśnie przygotowanie się do maratonu, no to też będzie ciekawe doświadczenie. Ja jeden półmaraton przebiegłem, jak byłem w takim mocnym keto, to na samej wodzie. Żadnego wtedy posiłku nie mogłem, musiałem e, brać, żadnych żeli, nic w trakcie. Nawet sobie zrobiłem czekoladę, przygotowałem, żeby moja ukochana na pit stopach mi podawała, to nawet nie było, nie było potrzeby. Zobaczymy, jak będzie teraz. Też do tego maratonu chciałbym bardziej się przygotować pod względem właśnie low carbu czy keto, bo długodystansowo to naprawdę daje dużo plusów, ale o tym będzie w trakcie na spokojnie. Więc ja jeszcze jadę do jednego sklepu, bo zabrakło mi jednego produktu, no i zapewne widzimy się albo zaraz jeszcze w małym filozoficznym skrócie, albo już w następnym odcinku. O tym właśnie mówię. Niby spokojny poranny spacerek w lesie, a tutaj piękna alejka, żółto, zielono, czerwona, więcej tutaj tej żółci niż zieleni. O, zadowolony piesek. I tak naprawdę cieszyć się po prostu tą chwilą. Już nie wybiegać naprzód, co tam dzisiaj się będzie działo w pracy, w projektach, po pracy i tak dalej, i tak dalej. Tylko po prostu naładować się tym momentem. W tle jeszcze sobie fajnie deszczyk kropi, co dodatkowo relaksuje. Coś wspaniałego, nie? Gonimy za nie wiadomo czym, a mamy tak wiele pod ręką. Sam jestem tego przykładem. Gonię za tyloma rzeczami, a mam tyle cudownych rzeczy pod ręką każdego dnia, z których mogę się cieszyć, że tylko po prostu na własne życzenie wrzucam się właśnie w ten dziwny zapierdziel, żeby już gorzej nie powiedzieć. Pięknie, naprawdę coś pięknego. Celem w ogóle też tego wszystkiego, bo o tym nie wspomniałem, mm, było to, aby też zresetować sobie taki układ pokarmowy. Nawet nie wiem, jak to nazwać, ale chodziło mi o to, że ostatnie czasy nie chciało mi się gotować. Jadłem dużo już gotowych posiłków, przetworzonych, czy dużo, jeden dziennie. Śniadanie, kolacja i tak było robione w normalny sposób, ale wróciła się mi ta chęć do takiego biesiadowania, do cieszenia tym jedzeniem. Ja akurat jestem osobą, która lubi gotować, chce gotować i cieszy się też tym procesem gotowania. Co prawda tutaj teraz, gdzie się przeprowadziliśmy do nowego domu kilka miesięcy temu, mamy taką kuchnię tymczasową, więc to też nie do końca nam umożliwia takie normalne, standardowe gotowanie, więc to też było dla nas wyzwaniem, ale właśnie wczoraj Siedzieliśmy wieczorem i właśnie dzieliłem się tak ze swoją, do swojej narzeczonej takimi przemyśleniami, że mi się chce z powrotem, nawet w takich warunkach jak mamy teraz, gotować, próbować, bo tak naprawdę mamy zmianę czasu, po godzinie siedemnastej już będzie ciemno. Oczywiście oprócz pracy jeszcze będę przygotował się do maratonu, ale co tu innego jeszcze sensownego robić? Ja nie jestem jakimś gamerem, yy, uwielbiam filmy, ale generalnie też nie chcę dużo, nie chcę takiego po prostu momentu, w którym ja kończę pracę o godzinie załóżmy tam szesnastej czy siedemnastej, pójdę sobie pobiegać, wrócę, ok, jest osiemnasta i, i siadam. Już w sumie też wcześniej, czyli tryb, w którym już z, zachodzi to słońce, my właśnie sobie siedzimy, robimy jedzenie, rozmawiamy, to jest taki moment dla nas i żyjemy w takich czasach, gdzie właśnie wszędzie się spieszymy. Szybko obiad, szybko jedzenie, wszystko po prostu szybko, szybko, szybko. I ja sam wpadłem właśnie w taki e, paradoks, ponieważ e, u mnie kiedyś oprócz tego, że właśnie chciałem jeść mniej, znaczy nie mniej, tylko rzadziej, nie tam trzy pięć razy dziennie, tylko załóżmy właśnie dwa, dlatego też mniej więcej przyszedłem na keto, chociaż też tam jest bardzo dużo innych takich pozytywnych objawów, ale też nie, nie o tym teraz. To pamiętam, że jak były po prostu kwestie robienia posiłków, to było szybko, szybko, szybko. Ja potrzebowałem szybko zrobić, szybko zjeść i wracać po prostu do czegoś, co i tak nie przynosiło jakiejś większej wartości. I kiedyś właśnie tak żyliśmy. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, sto lat temu. No ja sam pamiętam u siebie, jeśli chodzi o kwestię dzieciństwa, że to było bardziej wszystko na spokojnie. Oczywiście mama była bardzo zapracowana, wracała, ale ten moment robienia posiłku i samego jego spożywania to było właśnie takim rytuałem. Tylko obejrzeć jakiś serial nie ma dla mnie to większej wartości. Dlatego jaram się, że udało mi się w te trzy dni właśnie też zresetować nie tylko swoje ciało pod względem zdrowotnym, ale ciało pod względem właśnie takim mentalnym, że czuję, że zupełnie inne zmiany nadchodzą i też tymi zmianami oczywiście będę dzielił się tutaj.
Zaraz wypluję płuca.